Nie otwieraj drzwi. 12-letnia dziewczynka żyła z ojcem. Oni mieli przepiękne stosunki. Pewnego razu ojciec zatrzymał się w pracy i powiedział to dziewczynce, co później w nocy wróci do domu. Dziewczynka czekała na niego. Czekała i nareszcie położyła się spać. Jej przyśnił się dziwny sen. Ojciec stał na drugiej stronie ulicy i coś jej krzyczał. Ona ledwie usłyszała słowa: Nie otwieraj drzwi, nie otwieraj drzwi, nie otwieraj drzwi. I tu dziewczynka obudziła się od dzwonka. Ona zerwała się z łóżka, pobiegła do drzwi, popatrzyła przez drzwi i zobaczyła twarz ojca. Dziewczynka już zamierzała otworzyć drzwi, jak wspomniała sen. I oblicze ojca było jakieś dziwne. Ona zatrzymała się. Znów zadzwonił dzwonek. Ojciec? Dzyń, dzyń, dzyń. Papież, daj mi odpowiedź, proszę. Dzyń, dzyń, dzyń. Tam ktoś jest z tobą? Znowu dzwonek. Dzyń, dzyń, dzyń. Papież, dlaczego mi nie odpowiadasz? Dziewczynka mało się przepłakała. Znowu dzwonek. Dzyń, dzyń, dzyń. Nie otworzę drzwi, aż mi nie odpowiesz. Drzwi dzwonił i dzwonił, lecz ojciec milczał. Dziewczynka siedziała, zacisnąwszy się w kącie przedpokoju. Tak trwało blisko godziny. Potem dziewczynka obaliła się do niepamięci. Obrazku ona obudziła się i zrozumiała, że drzwi więcej nie dzwonił nikt. Ona podkradła się do drzwi i znów zobaczyła twarz ojca. Jej ojciec wciąż stał tam i patrzył prosto na nią. Dziewczynka ostrożnie otworzyła drzwi i zakrzyczała. Odrąbana głowa jej ojca była przybita do drzwi gwoździem na poziomie punktu widzenia. Na drzwiach ona zobaczyła zapiskę, w którym było napisane zaledwie dwa słowa. Mądra córeczka.